Siema, z tej strony Detektyw Nachos i witam was w odcinku z jedzenia mandarynek. Poza tym, że jem mandarynki, to wam, mam wam do powiedzenia kilka historyjek z mojego pięknego życia. Mianowicie, pierwszą historyjką, a pierwsze, zanim w ogóle cokolwiek powiem, to chciałem pozdrowić użytkowników Nie Lubię Muszyny oraz użytkownika Czar Muchy. E, sekundę, muszę zbanować e, Gwen na topie banuję. No, e, i tak, opowiem wam historię o Banku Millennium, bo ona jest zabawną historią. Wyobraźcie sobie, ja mam, e, ja mam firmę, więc chciałem sobie założyć konto firmowe w Banku Millennium. No to co, no to wchodzę na stronę internetową, zakładam, wszystko fajnie. Z tym, że nie przyszedł mi S M S weryfi- z kodem weryfikującym. Kurde, no nie wiem, co mam zrobić. Dzwonię do nich na infolinię, mówią mi, no to do placówki pan musi pójść. No dobra, idę do placówki Millennium. Wchodzę, wszystko fajnie. E, I mi mówią, no, tylko my nie możemy panu pomóc, bo e, ten, e, można uzyskać tylko pomoc w e, placówce, w której się założyło konto. Przez tam pierwszy miesiąc, czy coś takiego. Czyli czajecie, czajcie, jak w danej konkretnej placówce założycie sobie konto bankowe, to przez pierwszy miesiąc tylko w tej placówce będą was obsługiwać. Po pierwsze, to jest jakiś idiotyzm, a po drugie, ej, ja założyłem przez kurwa internet, nie przez żadną placówkę. Więc... No więc co? Więc ja mówię, no ale przez ten, przez internet założyłem, to co ja mam zrobić? A oni mówią, no, no, my nie pomożemy, no. Bro! Kod weryfikacyjny mi nie przyszedł, a ich cały po prostu dział finansów nagle się poskładał. Zaraz muszę sobie wybrać postać. Na kogo ja gram? Na... Nie wiem co, to wezmę Mordekaisera, będzie prosto. W każdym razie em, laska mnie jakaś tam obsługiwała, poszła po chłopa, chłop próbował, też nie wiedział co zrobić, poszli po szefuncia tego oddziału, szefuncio tego oddziału też nie wiedział co zrobić, aż w końcu jakiś mądry łeb wpadł na pomysł. I mi powiedzieli, no panie Macieju, my panu e, nie jesteśmy w stanie dać dostępu do tego konta, ale jeśli by chciał pan teraz u nas założyć konto osobiste, to możemy panu założyć konto osobiste i podpiąć panu to konto firmowe pod konto osobiste, przez to może nie będzie mógł się pan zalogować do konta firmowego per se, ale przez konto osobiste będzie pan mógł obsługiwać konto firmowe. <laughs> Rozumiecie, jaki idiotyzm? Nie mogę się zalogować, to musieli mi dać nowe konto i ten. No to dobra, założyłem. Jeszcze tam mi kurwa chłop próbował wcisnąć. Jakby ja pierdolę, przyszedłem, żeby odblokować dostęp do...
Do konta firmowego, a chłop mi jeszcze zaczął, zaczął gadać, że może jakąś lokatę albo kredyt bym nie chciał. Jakby bro! Siedziałem tam łącznie półtorej godziny, dobra, może przesadzam, z godzinę. Ehm, I wreszcie się udało. Zabawna też rzecz. Chłop mi mówił, że mm, o, lokata, coś tam, coś tam i jakiś wysoki procent, już nie pamiętam jaki. Z tym, że okienko, to znaczy tam nie jako, nie okienko, tylko nie wiem, klient obsługiwany na moje lewo, to jakiejś pani, e, właśnie ta e, od banku, laska, tłumaczyła, że nie, wie pani co, bo e, ta, ta lokata e, nie, nie jest taka opłacalna, ponieważ inflacja jest większa. No tak, laska mówiła prawdę, a chłop, który mnie obsługiwał, mi w tym czasie próbował wcisnąć tą lokatę. Jakby... A, co ja nie mam uszu? Poza tym i tak bym nie chciał jakby. A. Jeszcze tam jakąś ochronę, kurwa, nie ochronę. Ej, Ramzes, jak się nazywa to coś, że... E, polisa? Nie, że jakby ym, ubezpieczenie. O, ubezpieczenie mi chcieli. Nie na życie, tylko ubezpieczenie na... Właśnie strasznie dziwnie, ja w końcu nie wiem na co, ale pani mi opowiadała, że on, nie pani, tylko pan mi opowiadał, że ona, że on e, też to ma i że pralka mu się zepsuła, to to ubezpieczenie to objęło. Jakby, bro, ubezpie... Próbowali mi ubezpieczenie na pralkę wcisnąć. Nie wiem, nie rozumiem tych ludzi. Druga rzecz, którą bym, bym chciał powiedzieć, bo podjąłem decyzję o trzech rzeczach wam powiem. Pierwsza rzecz już powiedziałem. Druga rzecz mm, to dlaczego nie nagrywałem tak długo? Nie chciało mi się. Więc możemy przejść do trzeciego tematu. Tylko trzeci temat jest osiemnaście plus, więc dzieci możecie przestać oglądać. A szczególnie jak, nie wiem, ktoś z mojej rodziny uznał, że o, wspaniały pomysł, znam go, to obejrzę jego vloga. Nie. Droga moja mamo, czy ktokolwiek tam, kto to ogląda, teraz jest pora na wyjście. Koniec odcinka. Dzięki za oglądanie, siema. Dobra, e, to teraz mogę powiedzieć. Wiecie, co jest zabawne w ruchaniu... Czekaj, jak się nazywa? Jak się nazywa Ramzes ta laska, co mało je?
Nie jakaś konkretna imię, tylko ta choroba jest coś tam. Anorektyczka. Właśnie, wiecie, co jest zabawne w ruchaniu anorektyczki? Jak laska ma mm, odpowiednio mało waży, to to już jest tak krzywdzące dla jej ciała, ta, tak źle wpływa na ciało, że na przykład miesiączki może nie mieć. Więc nie trzeba ruchać w gumie, bo, bo, bo i tak, yy, no. No, jakby automatycznie, jak nie ma miesiączki, to automatycznie jest zabezpieczenia. To znaczy, zawsze warto w gumie, no bo są te S T D i tak dalej, choroby weneryczne w ogóle, ale taka ciekawostka. Dobra, sześć i pół minuty już wystarczy. Elo! Zatem gierka się już roz, rozpoczęła. To ja mogę zmienić kamerę w tym czasie nagrywania? Nie, muszę obrócić. O, widzicie? Siema!